Najpierw konsultacje społeczne i kampania informacyjna. Strefa czystego transportu w Krakowie dopiero za rok. Na początek Bronowice i Opatkowice. Ławka dialogu prezydenta Aleksandra Miszalskiego ruszyła w miasto. Ostatnie dni na złożenie wniosku do planu ogólnego. Opaska, która pomoże odnaleźć zagubione dziecko. I studwudziestopięciolecie Muzeum Krakowa już w najbliższy weekend. Tym żyje miasto. Iwona Siednik-Kornecka. Dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Na początek Bronowice Wielkie, potem Opatkowice. Prezydent Aleksander Miszalski rozpoczął cykl spotkań i dyskusji z mieszkańcami poszczególnych dzielnic. Ławka dialogu będzie stawać wszędzie tam, gdzie mieszkańcy będą chcieli z nim rozmawiać.
Każde tego typu spotkanie jest zawsze wartościowe. To znaczy tak naprawdę nie ma spotkań z mieszkańcami, którzy przychodzą i którzy nie wnoszą czegoś w moją wiedzę, w wiedzę urzędników, bo zawsze przychodzą ci, którzy mają jakiś problem, którzy są zainteresowani, którzy chcą jakichś zmian, wnoszą bardzo dużo i co więcej mają wiedzę, to znaczy potrafią się powołać na konkretne dokumenty, na konkretne zapisy planistyczne, bardzo często zaskakują.
Tutaj przede wszystkim mieszkańcy ulicy Smoleńskiego bardzo prosili pana prezydenta, żeby przyjechał. Głównie chodziło o to, żeby wybrzmiała sprawa planowanej budowy tutaj hali. Bardzo jest właśnie ważne to, żeby takie kompetentne osoby, które zajmują się sprawą, mogły odpowiedzieć, bo niestety no, mieszkańcy nie mają pełnej wiedzy prawnej. Myślę, że pan prezydent jest takim prezydentem nie gabinetowym, tylko właśnie takim jeżdżącym. Widzimy, że jest bardzo otwarty na społeczność, widzimy, że jeździ po różnych osiedlach. Bardzo się cieszymy z tego powodu, bo zawsze lepiej rozmawia się tam, gdzie są problemy, niż w gabinecie.
Najpierw konsultacje społeczne i szeroko zakrojona kampania informacyjno-edukacyjna. Wejście w życie strefy czystego transportu zostało przesunięte o rok. To czas dla miasta, by przygotować potrzebne zmiany w projekcie uchwały.
Powody mm, przeniesienia w czasie wejścia w życie strefy czystego transportu są trzy. Prawdopodobnie ten najważniejszy to jest powód prawny, sądowy. Naczelny Sąd Administracyjny wciąż jeszcze nie ocenił obecnej uchwały o strefie czystego transportu. W związku z tym nie jesteśmy do końca pewni, czy zapisy te, które myśmy proponowali, a które podważył Wojewódzki Sąd Administracyjny, są właściwe, czy też nie. Drugi powód jest taki, że na przykład w tej wciąż obowiązującej uchwale o strefie czystego transportu są wpisane nalepki. Te nalepki już zostały wykreślone z ustawy o elektromobilności, o paliwach alternatywnych, a my cały czas te nalepki mamy w, w uchwale, chociaż od początku powtarzamy, że one są nam niepotrzebne. Trzeci element, również bardzo ważny, to jest taki, że chcielibyśmy, żeby ta strefa czystego transportu była Współtworzona przez mieszkańców. Dlatego teraz rozpoczynamy taką dużą akcję informacyjną, edukacyjno-informacyjną. Chcemy raz jeszcze wytłumaczyć zarówno mieszkańcom, jak i mieszkańcom w ogóle metropolii krakowskiej, co to są w ogóle strefy czystego transportu, gdzie je wprowadzono, dlaczego, jak one funkcjonują i jakie dają efekty.
Jeszcze tylko do trzydziestego czerwca możecie składać wnioski do tworzonego planu ogólnego dla Krakowa. To dokument, który pomoże urbanistycznie rozwijać miasto i będzie wyznaczał strefy, gdzie powinna być zabudowa mieszkaniowa, zieleń, usługi, handel wielkopowierzchniowy czy tereny przemysłowe. Do tej pory wpłynęło już ponad czternaście tysięcy opinii mieszkańców.
To pokazuje, jak bardzo silnie potrafią się angażować w sprawy publiczne wtedy, kiedy są ważne, znaczące i kiedy rozumieją ich wagę. Do końca tygodnia mieszkańcy Krakowa mogą zgłaszać swoje uwagi do planu ogólnego dla Krakowa. To tyle ważny dokument, że on mówi o tym, jak w kolejnych latach będziemy żyć w tym mieście, gdzie będą szkoły, parki, przedszkola, nowe obiekty rekreacyjne. To od nas jako mieszkańców będzie to zależeć. Zakładam, że w okolicach początku września wszystkie te uwagi będą już skomentowane, przeanalizowane. Każda z tych uwag będzie zyskała swoją odpowiedź. Jak osoba, która odpowiada za ład przestrzenny w tym mieście, gwarantuję, że każda z nich zostanie niezwykle poważnie potraktowana i wierzę, że dzięki temu będziemy mieć lepszą przestrzeń w naszym mieście.
Mają pomóc w szybkim odnalezieniu opiekunów zagubionego dziecka. Specjalne opaski na rękę. Można na nich zapisać numer telefonu do rodziców. Krakowska Straż Miejska ma do rozdania dwa tysiące takich opasek.
Jest to akcja, którą powtarzamy każdego roku. Chcemy przypomnieć przede wszystkim rodzicom o tym, jak ważne jest bezpieczeństwo ich dzieci podczas wakacji. Właśnie dlatego wyposażamy rodziców w opaski identyfikacyjne. Służą one temu, że w momencie, kiedy mamy nawet najmniejsze podejrzenie, że nasze dziecko może zginąć nam z oczu, zniknąć, zwłaszcza gdy jesteśmy w tłumie, gdy jesteśmy w nowych miejscach, żeby w tych właśnie momentach użyć tej opaski, na przykład wpisać numer telefonu i, i imię na przykład mamy, dzięki czemu bardzo szybko można później zidentyfikować rodziców i z nim się skontaktować.
Myślę, że są zabezpieczeni. Tu zaraz nakleimy, o, napiszemy numer telefonu i w razie czego będzie wiadomo, do kogo dzwonić. Podziękuj, zrób papa. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Sianokosy na największej krakowskiej łące. Maszyny rolnicze pojawiły się w centrum miasta. Bale z widokiem na Wawel to chyba najczęściej robione w ostatnich dniach krakowskie zdjęcia.
Trawa już jest bardzo wysoka i w te ciepłe już letnie dni przyszedł czas na sianokosy. Przed traktorem mm, idą też nasi pracownicy, którzy wypłaszają zwierzęta, tak żeby zachować maksymalne bezpieczeństwo.
Trawa w dobrej kondycji, widać jest w tym roku dużo, dużo właśnie zielonego jest z spodu. Kolejną rzeczą będzie, będzie zgrabywanie nawałki i, i po prostu pójdzie to do bali. Będzie pras, prasa będzie prasować, bale będą zbierane, zawiezione na gospodarstwo do, do spasenia dla zwierząt.
To koszenie jest wykonywane w ramach umowy bezkosztowej. Po koszeniu przez taki pewien czas będziemy mieć taki efekt rżyska, ta trawa będzie bardziej żółta, tak jak wygląda łąka po sianokosach. Natomiast prognozowane też są opady deszczu, więc za moment błonia na nowo się zazielenią, na nowo będą cieszyć oko soczystym zielonym kolorem i będą zapraszać niższą trawą do piknikowania, do odwiedzania ich.
Nowo otwarty w Krakowie Park Tetmajera w Bronowicach ciągnie się wzdłuż ulicy Tetmajera od parkingu aż po zbiornik wodny Pasternik i teren leśny graniczący z uroczyskiem w Rząsce. To doskonałe miejsce na podglądanie przyrody, wędrówki z rodziną, spacer z psem i bieganie czy jazdę na rowerze.
Miejsce jest przepiękne i naprawdę, jeśli chodzi o Kraków, to wyjątkowe. Z tym jeziorem, z tą częścią taką tarasową wchodzącą w jezioro i taki spokój.
To przecież to tam jest raj dla dzieci. Cała infrastruktura dedykowana dzieciom. I, no i starszym wszystkim po prostu. Także to jest, śledzę i jestem pełen podziwu dla Krakowskiego Zarządu Zieleni.
Park Tetmajera jest parkiem rzecznym i tak jak parki rzeczne, Park Tetmajera wyróżnia kwestia przyrody. Mamy tu las, jest też duży staw, który został udostępniony mieszkańcom, zostały wybudowane pomosty, ale sam staw został obsadzony licznymi roślinami. Mamy kosaćce, mamy wierzby, też jest grążel, który tutaj występował wcześniej i teraz ładnie kwitnie na żółto.
Bardzo park mi się podoba, bardzo ładny staw. Bo co tydzień będę chyba tutaj przychodzić z kijami, żeby pospacerować sobie naokoło stawu. Bardzo fajne miejsce.
To już w najbliższy weekend, studwudziestopięciolecie Muzeum Krakowa. W programie obchodów jubileuszu znalazły się zabawy historyczne, warsztaty oraz koncerty Kraków Street Band i Percival.
Chcemy się razem bawić. dwudziestego dziewiątego czerwca, piętnasta rozpoczęcie, piętnasta piętnaście koncert zespołu Kraków Street Band, dwudziesta trzydzieści koncert zespołu Percival, a właściwie tyleż koncert, ile przygrywamy i bawimy się. Warsztaty dla rodzin z dziećmi. Bardzo serdecznie zapraszam do Barbakanu od godziny piętnastej do zmroku. Świętujemy studwudziestopięciolecie najpiękniejszej opowieści o tym mieście.
Sport teraz w serwisie. Sport, który łączy wszystkich sportowców, dodać trzeba. Brak Barrier Battle dwa tysiące dwadzieścia cztery CrossFit Adaptive dla osób z niepełnosprawnością ruchową zdobywa coraz większą popularność.
E, Ogólnie ze sportem mam od bardzo dawna do czynienia, a chciałam się też sprawdzić e, w nowej jakby dyscyplinie. Obserwuję właśnie tą fundację od bardzo dawna i bardzo chciałam tu przyjechać.
E, Ja jestem z fundacją związana już od lat i tutaj trenuję regularnie, więc y, ko- s- konsekwentnie chcę się też sprawdzić i jest to też świetna zabawa na tych zawodach, gdyż już dwa, dwie, to jest trzecia edycja, dwie poprzednie też były świetne, także ko- kontynuuję to po prostu.
Właśnie przede wszystkim integracja, rywalizacja, takie nakręcanie się do działania, taka pozytywna energia, także naprawdę każdemu polecam udział w takim wydarzeniu.
Biorę udział też w konkurencji teamu. No, bardzo fajna, bardzo fajna inicjatywa, dobra zabawa.
Na koniec podpowiedź. Jeżeli szukacie ochłody w te upalne dni, pamiętajcie o odkrytym basenie Wandzianki. Krakowskie kąpieliska na Zakrzówku, Bagrach i w Przylasku Rusieckim także są już otwarte. Pracują również kryte baseny.
Znajdujemy się na obiekcie K S Wanda przy ulicy Bulwarowej, basen Wandzianka. Jest to basen kąpielisko zewnętrzne, które funkcjonuje codziennie w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Tutaj można aktywnie spędzać czas nie tylko w wodzie, basen pływacki, też basen rekreacyjny, zjeżdżanie dla dzieciaków, ale całe tereny zielone, boiska do siatkówki, także można tu spędzić fajnie, aktywnie cały dzień, całymi rodzinami. Są bilety ulgowe, bilety dla młodzieży, dla dzieci, dla seniorów, dla rencistów, emerytów, bilety rodzinne, także zapraszamy całe rodziny tu na basen. No i oczywiście jeżeli chodzi o zewnętrzne obiekty, są też kąpieliska miejskie, takie jak Zakrzówek czy Bagry. Natomiast w Krakowie jest też bardzo dobrze rozbudowana sieć basenów krytych, na których także w czasie wakacji możemy aktywnie spędzać czas. Wiele z nich także proponuje różnego rodzaju półkolonie i zajęcia dodatkowe, także warto zapoznać się z ich ofertą.
Uprawiając sport lub po prostu wychodząc na pole, pamiętajcie o piciu wody. Nawet do czterech litrów dziennie, mówią lekarze. Nie wychodźcie zatem bez butelki wody z domu. Nie musicie jej kupować. Wystarczy ta z kranu, która w Krakowie jest bardzo dobra. Dobrego dnia i do zobaczenia.